Wyobraź sobie, że całe życie powtarzano ci prawdę, która brzmi sensownie, a jednak jest niezgodna z nauką. Czy naprawdę używamy tylko małego kawałka mózgu? Czy wielki mur widać gołym okiem z kosmosu? Dziś rozbrajamy dziesięć takich oczywistości. Gwarantuję co najmniej jeden moment, o kurczę, serio? Dziś bierzemy na warsztat dziesięć mitów naukowych, w które wszyscy kiedyś wierzyliśmy. Każdy obalę krótko i konkretnie, dorzucając, skąd to się wzięło i jak to sprawdzić. Lecimy od numeru dziesięć do numeru jeden, a na końcu bonus o tym, czemu obrazki w internecie potrafią nas tak łatwo, łatwo oszukać. Numer dziesięć. Język ma mapę smaków i słodkie czujemy tylko na końcu. Mit mówi, że słodkie jest z przodu, gorzkie z tyłu, kwaśne po bokach. Rzeczywistość. Kubki smakowe są rozsiane po całym języku, a różnice czułości między strefami są niewielkie. Skąd mit? Z nadinterpretacji jednego dawnego wykresu, który opisywał mikroróżnice, a nie strefy wyłączności. Prosty test w domu. Połóż odrobinkę cukru na różnych miejscach języka. Wszędzie wyczujesz słodycz. Ciekawostka. Są też receptory tłuszczu i umami, dlatego bulion smakuje pełniej niż sama woda z solą. Morał. Język nie jest mapą metra, raczej gęstą, równą siecią czujników. Numer dziewięć. Wielki mur chiński widać z kosmosu gołym okiem. Mur jest długi, ale wąski i barwą stapia się z otoczeniem. To jak cienka nitka w wielkiej mozaice. Z niskiej orbity łatwiej wypatrzeć miasta, lotniska, autostrady niż pojedynczą linię muru. Skąd mit? To nośne hasło z czasów, gdy chcieliśmy podkreślić wielkość budowli, powtarzane w przewodnikach, przeszło do kultury. Czy widać go na zdjęciach? Z teleobiektywem przy idealnych warunkach bywa, ale to nie gołym okiem zawsze i wszędzie. Morał. Z orbity widać mnóstwo śladów człowieka. Mur nie jest wyjątkiem ani parę jedynym. Numer osiem. Złota rybka pamięta tylko trzy sekundy. Gdyby to była prawda, ryb nie dałoby się niczego nauczyć. Tymczasem rybki akwariowe zapamiętują trasy, reagują na dźwięki karmienia, kojarzą bodźce z nagrodą i utrzymują to tygodniami. Skąd mit? Z antropocentrycznego żartu, który świetnie brzmi i dlatego krąży. Prosty eksperyment. Przez kilka dni używaj delikatnego dzwoneczka tuż przed karmieniem. Rybki po chwili zaczną podpływać już na dźwięk. Morał. Mają mały świat, ale sprawną pamięć na potrzeby tego świata. Numer siedem. Piorun nie uderza dwa razy w to samo miejsce. Uderza. I to często. Wieżowce, maszty i samotne drzewa są ulubionymi adresami burz, bo oferują najłatwiejszą drogę wyładowania. Skąd mit? Z próby uspokojenia brzmi jak statystyka na pocieszenie.
Praktyka: jeśli grzmi, zejdź z otwartej przestrzeni, nie stój pod jedynym drzewem na łące, unikaj metalowych ogrodzeń. Ciekawostka. Najwyższe budynki mają odgromniki, bo liczą się z wieloma trafieniami w sezonie. Morał: piorun nie ma listy odhaczonych adresów, wybiera najlepszy przewodnik. Numer sześć. Cukier robi z dzieci torpedy hiperaktywności. Badania, które porównywały grupy dzieci po cukrze i po placebo, nie wykazały stałego, silnego efektu cukrowego szału. Skąd więc przekonanie? Efekt oczekiwań. Jeśli dorośli są pewni, że po torcie będzie tornado, interpretują zwykłą radość jako nadpobudliwość. Działa też kontekst. Urodziny to hałas, tłum, emocje. Jasne, nadmiar cukru szkodzi z innych powodów, zęby, metabolizm, ale nie róbmy z niego magicznego dopalacza zachowania. Morał. Zamiast oskarżać cukier o każdy skok, zarządzajmy kontekstem i rytmem dnia. Numer pięć. Alkohol rozgrzewa organizm. Wrażenie ciepła to skutek rozszerzenia naczyń w skórze. Krew napływa na powierzchnię, robi się przyjemnie i szybciej tracisz ciepło do otoczenia. Na mrozie to zwiększa ryzyko wychłodzenia, nie zmniejsza. Skąd mit? Z tradycji, na odwagę i na rozgrzewkę, a także z krótkotrwałego komfortu mylonego z bezpieczeństwem. Co działa? Warstwy ubrań, sucha odzież, ciepłe napoje, bez procentów i kalorie. Morał. Alkohol to iluzja ciepła, nie kołderka. Numer cztery. Pory roku zależą od odległości Ziemi od Słońca. Kluczowe jest nachylenie osi Ziemi. Latem półkula jest bardziej wycelowana w Słońce, promienie padają pod większym kątem i przez dłuższy dzień. Zimą odwrotnie. Fun fact. Ziemia bywa bliżej Słońca podczas zimy na półkuli północnej i nic to nie pomaga, bo kąt padania światła jest ból gorszy. Skąd mit? Intuicja podpowiada bliżej, bo cieplej, ale to skrót myślowy z pominięciem geometrii. Mini wizualizacja w domu. Latarka i kula, na przykład piłka. Zmieniaj kąt, zobacz, jak plama światła się rozciąga i słabnie. Morał. Lato robi geometria, nie orbitowa odległość. Numer trzy. Efekt Coriolisa decyduje, jak kręci się woda w zlewie. Coriolis faktycznie skręca ogromne układy. Cyklony, prądy morskie. W skali zlewu to pyknięcie piórkiem, przegra z kształtem misy, ruchem ręki i drobnymi wirami. Skąd mit? Z prób przeniesienia wielkiej fizyki do kuchni brzmi efektownie, ale nie działa. Dlatego w jednym hotelu woda kręci się w prawo, w innym w lewo, niezależnie od półkuli. Morał. Coriolis to fizyka dla dużych skal. W łazience rządzi hydraulika, nie meteorologia. Numer dwa. Używamy tylko dziesięć procent mózgu.
Mózg jest energetycznie chciwy, pożera duży kawałek dziennego budżetu kalorii. Gdyby dziewięćdziesiąt procent było wyłączone, drobne urazy nie robiłyby różnicy. Skąd mit? Z dawnych metafor o niewykorzystanym potencjale i z tego, że w spoczynku nie wszystkie obszary świecą jednocześnie na skanerach. Tyle, że różne sieci mózgowe odpalają w różnych zadaniach. Mamy plastyczność, możliwość uczenia się. To nie to samo, co wielki martwy magazyn. Morał: używamy mózgu w całości, tylko w różnych konfiguracjach. Numer jeden. Człowiek ma tylko pięć zmysłów. Klasyczna piątka to skrót. Dochodzi propriocepcja, czucie położenia ciała, równowaga, błędnik, temperatura, ból, czujniki poziomu dwutlenku węgla, rozciągnięcia płuc, a nawet wewnętrzne mierniki głodu i sytości. Skąd mit? Z tradycji filozoficznej łatwo zapamiętać mą piątkę. Gdy idziesz po ciemku, po własnym mieszkaniu i się nie przewracasz, pracują dodatkowe czujniki. Morał: mamy kilkanaście zmysłów, a mózg robi z nich jedną, spójną rzeczywistość. Bonus. Dlaczego ładne grafiki tak łatwo nas oszukują? Perfekcyjny diagram czy wiralowy rysunek uruchamia w nas efekt autorytetu obrazu. Skoro wygląda fachowo, uznajemy go za prawdziwy. Antidotum? Zawsze pytaj, kto to zrobił, kiedy i po co, oraz czy da się to sprawdzić prostym testem lub w kilku niezależnych źródłach. Nauka nie boi się aktualizacji, mity boją się pytań. To teraz twoja kolej. Który mit zaskoczył cię najbardziej i dlaczego właśnie ten? Daj znać w komentarzu. Jeśli lubisz takie ostre fact-checki, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. W planie mamy jeszcze kilka legend, które trzymają się mocniej niż superglue i z przyjemnością je odkleimy.